Następnego dnia, 20 marca, Xi Jinping, prezydent Chin, przybywa z wizytą do Moskwy i widzi się z Władimirem Putinem. Następnie Xi Jinping zaprasza Władimira Putina do Chin. We wtorek, 21 marca, słyszymy doniesienia medialne, że Wielka Brytania postanawia przekazać Ukrainie pociski ze wzbogaconym uranem. W odpowiedzi na to, po wizycie Xi Jinpinga w sobotę w rosyjskiej telewizji Rossija 24 Władimir Putin powiedział, że na prośbę prezydenta Łukaszenki Rosja rozmieści na Białorusi broń jądrową. Zapraszam na raport Jasnowidza. Jak podaje portal TechWP.pl, na prośbę prezydenta Łukaszenki Rosja rozmieści na Białorusi broń jądrową. Taką deklarację złożył 25 marca w telewizji Rossija 24 Władimir Putin. Wraz z taktyczną bronią jądrową Białoruś ma otrzymać środki do jej przenoszenia w postaci systemu rakietowego Iskander-M. Wzmocnieniem atomowego arsenału ma być także 10 białoruskich samolotów dostosowanych do przenoszenia broni jądrowej. 28 marca. Portal wiadomości dziennik.pl. Decyzja o wysłaniu na Białoruś rosyjskiej taktycznej broni jądrowej nie była wielkim zaskoczeniem, ale moment i forma jej ogłoszenia wiele nam mówi o sytuacji, w jakiej znalazł się Aleksandr Łukaszenka i Władimir Putin. Portal Rzeczpospolita. Białoruś do przyjęcia rosyjskich rakiet jądrowych zmusiły nas działania NATO. Ministerstwo Spraw Zagranicznych Białorusi oświadczyło, że do umieszczenia na swoim terytorium rosyjskiej broni jądrowej zmusiły je agresywne działania państw NATO, które zagrażają bezpieczeństwu Białorusi. Tu mamy publikację z 28 marca 2023 roku. A tak naprawdę w tym wszystkim chodzi o to. Chodzi o zubożony uran. Przyjrzyjmy się. Uran. Uran zubożony jest używany jako przeciwpancerna amunicja podkalibrowa z uwagi na 1,7 raza wyższą gęstość od ołowiu, a jak wiemy, ołów jest bardzo ciężkim metalem. Każdy, kto trzymał go w rękach, wie, że bardzo ciąży w dłoni. Uran ma gęstość bowiem 19,1 grama na centymetr sześcienny. Proszę sobie to wyobrazić, to jest naprawdę bardzo ciężkie. 19 gram na jednym tylko centymetrze sześciennym.
oraz palność rozgrzanych odłamków przy kontakcie z powietrzem. W czasie II wojny światowej Niemcy używali naturalnego uranu jako amunicji. Jest to odpowiedź, o co w tym wszystkim chodzi, bowiem wcześniej, w trakcie wizyty prezydenta Chin Xi Jinpinga w Moskwie w dniach 20, 21, 22 marca, poniedziałek, wtorek, środa, wtedy to właśnie doszły do naszych uszu doniesienia, że Wielka Brytania chce przekazać Ukrainie pociski zawierające zubożony uran i o to wszystko chodzi. I na to Rosja zareagowała bardzo emocjonalnie. Zareagowała na nie Rosja, twierdząc, że oznaczałoby to eskalację, ponieważ Zachód zaczął używać broni nuklearnej. Brytyjskie Ministerstwo Obrony zapewniło jednak, że to jednak dezinformacja, bowiem takie pociski nie mają nic wspólnego z bronią jądrową. O tym, że Wielka Brytania zamierza przekazać Ukrainie pociski zawierające zubożony uran, w nawiasie DU, poinformowała we wtorek Ukraińska Prawda. Portal przytoczył zapis rozmowy deputowanej do brytyjskiej Izby Lordów. Wraz z dostarczeniem Ukrainie szwadronu czołgów Challenger 2 przekażemy temu krajowi również amunicję, w szczególności pociski przeciwpancerne zawierające zubożony uran, powiedziała parlamentarzystka. Słuchajcie, tu chodzi o to, że pociski ze zubożonym uranem są bardzo niebezpieczne. Zwykłe pociski, gdy uderzają w pancerz, po prostu grzybkują, czyli tak się wypłaszczają, mają wtedy ograniczoną możliwość penetracji przeszkody, czyli właśnie pancerza, czy to wozu transportowego, czy opancerzonego, czy po prostu czołgu. Zubożony uran ma to do tego, że on uderzając w przeszkodę, on się jeszcze bardziej ostrzy. To jest taki proces samoostrzenia, więc on jeszcze bardziej przenika ten pancerz. To są bardzo niebezpieczne pociski i o to właśnie głównie się rozchodzi, że dotychczas strona ukraińska raczej nie używała tych pocisków, ale wiemy, że Rosja od kilkudziesięciu lat dysponuje takimi pociskami, używała ich, tak samo jak używały je Stany Zjednoczone i inne kraje, między innymi w wojnie w Zatoce Perskiej i w innych częściach świata. Zaraz się temu przyjrzymy głębiej, tylko proszę zwrócić uwagę właśnie, że to są tylko pociski, to są tylko pociski z takim rdzeniem, to nie jest broń atomowa. Jednak Rosja w tym swoim emocjonalnym wystąpieniu, mam tu na myśli Władimira Putina, od razu wykorzystała to jako pretekst i stwierdziła, że to jest eskalacja konfliktu, eskalacja właśnie o broń atomową, o używanie takich kwestii nuklearnych i dlatego właśnie w odpowiedzi na to zdecydowała się rozmieścić broń nuklearną na terenie Białorusi, jednocześnie bardziej kontrolując, podporządkowując sobie Aleksandra Łukaszenkę. Generalnie widzimy, że konflikt eskaluje, jednak ja zawsze staram się patrzeć na to trzeźwo i spokojnie.
Przyjrzyjmy się dalej. Zubożony uran jest produktem odpadowym procesu wzbogacania uranu, stosowanym m.in. w przemyśle zbrojeniowym. Wykorzystuje się go do produkcji pocisków przeciwpancernych. To głównie chodzi o te pociski przeciwpancerne, ponieważ pozwala na skuteczniejsze przebicie pancerzy czołgów ze względu na swoją gęstość i inne właściwości fizyczne. Tymi właśnie właściwościami jest ten proces samoostrzenia. Oprócz tego właśnie, gdy ten pocisk wbija się do wnętrza pojazdu, do wnętrza czołgu, następuje natychmiastowa anihilacja załogi, bo on się utlenia, on się pali bardzo mocno, jednocześnie wywołując eksplozję amunicji, jeśli taka przebywa w bliskości miejsca jakby uderzenia. DU jest stosowany również jako składnik pancerza nowoczesnych czołgów, m.in. amerykańskich M1 Abrams. Ochrona tego poziomu jest uważana za praktycznie nie do przebicia dla zdecydowanej większości nowoczesnej amunicji przeciwpancernej, w tym radzieckiej i rosyjskiej. Czyli znaczy się, że pociski ze zubożonym uranem mają problem z przebiciem pancerzy, które też mogą być właśnie nasączone zubożonym uranem. Ale przyjrzymy się tej kwestii dalej. Amunicję zawierającą zubożony uran posiada wiele militarnych potęg, w tym Rosja, Stany Zjednoczone, Wielka Brytania. Pociski tego typu były już używane w wojnie arabsko-izraelskiej, w wojnie w Zatoce Perskiej i w Jugosławii. Rosja straszy. Tego samego dnia do doniesień ukraińskiej prawdy odniosła się Rosja. Prezydent Władimir Putin potępił Brytyjczyków. Po spotkaniu z chińskim przywódcą Xi Jinpingiem miał stwierdzić, że jeśli Ukraina otrzyma tak śmiercionośną broń, Moskwa będzie musiała odpowiedzieć z odpowiednią mocą. No i rozumiemy, że tą odpowiednią mocą jest właśnie umieszczenie broni atomowej na Białorusi. Jednak co dalej z tego wyniknie? Przyjrzyjmy się. Uczyniono kolejny krok i zostało ich już coraz mniej. Skomentował wieści o przekazaniu Ukrainie pocisków zawierających zubożony uran minister obrony Federacji Rosyjskiej Siergiej Szojgu, dodając, że decyzja Brytyjczyków przybliża perspektywę potencjalnego konfliktu nuklearnego między Rosją i Zachodem. Rzeczniczka Ministerstwa Spraw Zagranicznych Federacji Rosyjskiej Maria Zacharowa również zareagowała na te doniesienia i stwierdziła, że plan Zachodu wobec Ukrainy zakłada scenariusz jugosłowiański związany używaniem na Bałkanach amunicji, która zniszczyła środowisko i powodowała nowotwory. Wielka Brytania odpowiada. Na groźby kierowane przez stronę rosyjską zareagowało brytyjskie Ministerstwo Obrony, które stwierdziło, że pociski zawierające zubożony uran nie mają nic wspólnego z bronią jądrową.
Nie mają nic wspólnego, ale jednak Władimir Putin postanowił użyć tego właśnie jako prowokacji. Znaczy użyć tego w sensie, że to go sprowokowało właśnie do kolejnych kroków, jako takiego pretekstu. To standardowy komponent, który nie ma nic wspólnego z bronią nuklearną, ani jej możliwościami. Rosja o tym wie, ale celowo próbuje dezinformować, podkreślono w komunikacie. Wiemy o tym, tylko dostarczając te pociski, jednocześnie właśnie oni wykorzystują to do pretekstu i umieszczają broń jądrową na Białorusi. Taki jest właśnie efekt, no nie może temu zaprzeczyć. Oprócz pocisków zawierających zubożony uran, Wielka Brytania zdecydowała o przekazaniu Ukrainie dwukrotnie większej liczby czołgów Challenger 2 niż początkowo obiecywano. Łącznie Kijów ma dostać 28 maszyn, a pierwsze na wyposażenie ukraińskiej armii trafią jeszcze w tym miesiącu. To tyle, drodzy Państwo. Sprawdźmy jeszcze, co to jest nuclear sharing, bo to będzie wynik tych wszystkich zmian, które zobaczymy. Nuclear sharing, współdzielenie broni atomowej w NATO. Mam na myśli tutaj, że skoro stało się tak, że Władimir Putin umieszcza broń jądrową na Białorusi, to zaraz się okaże, że broń jądrowa będzie również w Polsce, żeby była taka równowaga sił. I przyjrzyjmy się, tutaj jak podaje portal techwp.pl, Nuclear Sharing, współdzielenie broni atomowej w NATO. Deklaracja Putina spotkała się z komentarzami polskich polityków. Przedstawiciele różnych partii wyrazili gotowość do włączenia Polski w natowski program Nuclear Sharing, potwierdzając tym samym poparcie dla propozycji zgłoszonej przez polskie władze w październiku 2022 roku. Czyli już w październiku 2022 roku Polacy zgłosili się, żeby brać udział w programie Nuclear Sharing, czyli mieć broń atomową w Polsce. Nuclear Sharing, czyli porozumienie o współdzieleniu taktycznej broni nuklearnej, przewiduje udostępnienie takiej broni przez Stany Zjednoczone części sojuszników, którzy jej nie mają. Obecnie są to Belgia, Niemcy, Włochy, Holandia i Turcja. No i teraz miałaby do nich dołączyć również Polska. To jest przykładowo taki zwykły samolot, przypomina myśliwski, ale taki zwykły samolot jest dostosowany do przenoszenia broni jądrowej. My, posiadając F-16, posiadając zaawansowane myśliwce, wkrótce F-35, również będziemy mieli takie zdolności, żeby z powietrza wystrzelić jakby pocisk, który wiele, wiele kilometrów będzie mógł lecieć właśnie i razić przeciwnika właśnie jeśli chodzi o broń jądrową. No generalnie to wszystko się zazębia, to wszystko dąży do eskalacji i to jest ta drabina eskalacyjna Że cały czas kroczymy na tych szczebelkach i to się wszystko cały czas jakby dąży w tym kierunku. Tu na koniec jest taka mapka z portalu tvn24.pl z państwami, które posiadają bądź posiadały kiedyś w przeszłości broń atomową. Tutaj widzimy, że kiedyś właśnie broń była na Białorusi, była też na Ukrainie. W Polsce też była, ale były magazyny, tylko mieli ją Rosjanie przebywający na terenie Polski, bo kiedyś Polska należała do bloku wschodniego. Mówię tak, bo pewnie część z widzów jest młodsza. Między innymi posiadała też, bezpośrednio posiadała broń atomową Białoruś, która oddała. Łukaszenka twierdził, że źle zrobiła, że oddała broń atomową. Ukraina, która dostała gwarancję bezpieczeństwa, oddała tą broń atomową, a potem jednak nie zadziałały te gwarancje bezpieczeństwa. Kazachstan, teraz nowymi nabywcami właśnie jest Korea Północna, Pakistan, Indie. Tutaj właśnie wcześniej były trzy wojny, z tego co pamiętam, między Pakistanem a Indiami. Teraz są pewne zatarczki, są oczywiście problemy w tych państwach jakby między sobą antagonistycznie nastawionych, jednak posiadanie broni atomowej przez Pakistan i Indię stało się takim równoważnikiem, że dwie strony posiadają tą broń i od tego czasu nie wybucha żadna większa wojna. RPA jeszcze zaopatrzyło się w broń, Izrael, no tu wiemy, że Izrael to prawie tak półlegalnie czy nielegalnie stworzył broń atomową właśnie jakoś w porozumieniu z RPA. No, rozumiemy to, że Izrael otoczony miliardem tutaj ludności innego wyznania, którzy bardzo mocno nie lubią tego państwa, Izraelczycy postanowili taką broń posiadać. Oprócz tego właśnie Niemcy, Holandia, Belgia, Włochy są krajami i Turcja oczywiście są krajami, które biorą udział w tym programie Nuclear Sharing i teraz w centrum Europy, w centrum tego świata, no i dla nas Polaków, w naszej ojczyzny, nasza ojczyzna jest naszym centrum, miałaby się znaleźć broń atomowa, żeby wypośrodkować to całe napięcie. Jak będzie, nie wiem, ale jeśli interesujecie się tym, co ma do powiedzenia na ten temat jasnowidz z Gdańska, to zapraszam Was na mój kolejny film, bo tam właśnie będą przedstawione poczucia pokazujące, jak to jasnowidz z Gdańska przewidział całą tą sytuację tuż przed wizytą Xi Jinpinga w Moskwie. Jeśli jesteś zainteresowany pewnymi akcentami ezoterycznymi, pewnymi akcentami duchowymi, takimi właśnie wydarzeniami związanymi z jasnowidzeniem, czy właśnie przepowiadaniem przyszłości, to zapraszam Cię na mój kolejny odcinek. A na razie dziękuję Ci za uwagę. Jednocześnie proponuję też filmy z wykrywaczem metalu i z poszukiwaniem skarbów. Dziękuję Wam serdecznie i stałych widzów zainteresowanych tematem jasnowidzenia zapraszam na kolejną audycję, gdzie wspólnie z Pawłem omówimy przeczucia jasnowidza z Gdańska co do właśnie tych wydarzeń i rozmieszczenia właśnie tego zaskoczenia, tego rozmieszczenia broni atomowej na Białorusi. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam z Panem Bogiem. Hej!